Hej, kolego. Halo. Co ci jest? To kogut Mirek. Mirek urodzi się z wrodzoną wadą postawy. Zbieramy na rehabilitację. Potrzebne, potrzebny jest milion dolarów, żeby leczyć Mirka <laughs> w klinice w Meksyku. Polscy lekarze nie chcą się podjąć tego trudnego zadania. O, to przyjaciele Mirka. Biały Roman i Rudy Dawid. O, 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 o. Mirek. Mirek, dawaj. Nie bój się ich. Odejdź. Mirek lata jak bażant.